Dziękuję za rozmowę z Kroganinem. Szturm na bazę Sarena wystarczająco komplikuje nam sprawę.
Zakładam, że opracowaliście jakiś plan.
Mniej więcej. Możemy zmienić system napędowy naszego statku w bombę atomową. Rozwiązanie radykalne, ale skuteczne.
Nieźle. Zrzucimy atomówkę z orbity i Saren może pocałować nas w dupę.
Niestety kompleks jest zbyt dobrze ufortyfikowany, by tak zrobić. Musimy umieścić bombę w konkretnym miejscu.
Gdzie trzeba umieścić głowicę i jak się tam dostać?
Trzeba zabrać bombę na drugi koniec kompleksu. Wasz statek może ją tam podrzucić, ale wcześniej musielibyście zlikwidować obronę przeciwlotniczą i oddziały wsparcia.
Mamy tam iść pieszo? Nie mamy do tego dość ludzi.
To zbyt ryzykowne. Nie ma innego sposobu?
Nie, ale możemy to obejść. Zamierzam podzielić swoich ludzi na trzy zespoły i zaatakować kompleks od frontu. Gdy skupimy na sobie ich uwagę, wy możecie podkraść się od tyłu.
Pomysł jest dobry, ale twoi ludzie zostaną wyrżnięci w pień.
Jesteśmy twardsi niż na to wyglądamy, komandorze. Nie liczę jednak na to, że wyjdziemy z tego cało. Mimo to mam prośbę, komandorze. Potrzebuję jednego z waszych ludzi. Potrzebuję kogoś, kto pomógłby mi w koordynacji działań.
Potrzebujemy kogoś, kto zna procedury komunikacyjne przymierza.
Zgłaszam się na ochotnika, komandorze.
Nie tak szybko, poruczniku. Komandor będzie was potrzebować przy bombie. Ja pójdę z salarianami.
Z całym szacunkiem, sierżancie, to nie pani decyzja.
Dlaczego zawsze, kiedy ktoś mówi z całym szacunkiem, tak naprawdę chce powiedzieć pocałuj mnie w dupę?
Kto się lepiej nadaje do tego zadania?
Każde z tych dwojga żołnierzy się nada, komandorze. Oboje są gotowi poświęcić życie, jeśli to będzie konieczne. O ile będzie konieczne.
Williams, pójdziesz z kapitanem. Tylko bez brawury, zrozumiano?
Tak jest, komandorze.
Każę załadować bombę na Normandię i poinformuję twoją załogę, jak ją zdetonować. Masz jeszcze jakieś pytania, zanim wyruszymy, komandorze?
Normandia zgarnie moją grupę. A jak wasze oddziały unikną wybuchu?
Zajmiemy gety tak długo, jak to możliwe. Kiedy bomba będzie na swoim miejscu, spróbujemy wydostać się poza obszar rażenia. Przy odrobinie szczęścia powinniśmy uciec. Jeśli nie, będziemy żyć jako wspomnienie o męczennikach większej sprawy.
To brzmi jak misja samobójcza.
Nie będę cię okłamywać, komandorze. Możliwe, że nikt z nas nie przeżyje tego ataku. Nawet twój oddział. Robimy jednak to, co konieczne.
Cień brzmi wystarczająco jasno. Jak nazwiecie pozostałe oddziały?
Eigor, Manowaj i Jeto to były pierwsze osady na trzech skolonizowanych światach. Po dziś dzień są sercem terytorium Salarian. Te nazwy będą przypominały moim ludziom, o co walczą. Jeśli mamy mieć choć cień szansy, muszą mieć jak największą motywację.
Powtórz, jaki mamy plan.
Wy poprowadzicie oddział Cień. My zapewniamy dywersję. Musicie dotrzeć do wylęgarni w sercu kompleksu. Należy również unieszkodliwić działa przeciwlotnicze, żeby Normandia mogła wylądować. Postaramy się pomóc, ale nie mogę nic obiecać. Trzeba umieścić bombę obok zaworów geotermicznych, a potem jak najszybciej opuścić bazę.
Chcę wiedzieć więcej o tej bombie. Jaka jest jej skuteczność?
Skuteczność zależy od osoby, która uzbraja bombę, ale powinno wystarczyć. Zapalnik jest wysoce niewrażliwy na uszkodzenia mechaniczne. Po uzbrojeniu szanse na jego wyłączenie są minimalne. Najważniejsze, żeby uzbroić bombę, zanim gety zdołają nas powstrzymać.
Czekam w gotowości, kapitanie.
Wspaniale. W takim razie proszę mi wybaczyć, muszę przygotować ludzi.
Właśnie. Nie rób nic głupiego, jak mnie nie będzie, poruczniku. Ty także, komandorze.
Poradzimy sobie. Zobaczysz.
Tak, ja po prostu życzę powodzenia.
Chcecie coś powiedzieć, pani sierżant?
Sama nie wiem. To dziwne. Iść do kogoś innego. Przywykłam już pracować z tobą, z wami wszystkimi.
Nic się nie martw. Zobaczymy się po drugiej stronie.
Tak, wiem. Służba z wami, komandorze, to zaszczyt.
Nawet jeśli nie jesteśmy w jednej jednostce, nadal stanowimy zespół. Miejcie oczy szeroko otwarte. Wtedy wszyscy wyjdziemy z tego w jednym kawałku.
No pewnie, komandorze.
Wszyscy znacie cel tej misji i wiecie, jaka jest stawka. Wiem, że mogę powierzyć swoje życie każdemu z was, ale rozumiem też wasze obawy. Wyszkolono nas na szpiegów, najlepszych w swoim fachu. Nie możemy się jednak spodziewać uznania. Pomyślcie o naszych bohaterach. Cichym kroku, który podbił cały naród jednym strzałem. Albo wiecznie uważnym, który szachował wrogie armie. Ci giganci nie pocieszą nas teraz, ale my mamy więcej. Oni mieli tylko żołnierzy i podstęp. My mamy sieć i dyplomację. Zanim nasz pochód powstrzymały Rakni, walczyliśmy na pierwszej linii. Zanim powstrzymali nas Kroganie, staliśmy w pierwszym rzędzie. Dziś też staniemy w pierwszym rzędzie. Może nie powstrzymamy Sarena, ale się nie cofniemy! Powodzenia, komandorze. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
Komunikat testowy. Słyszycie mnie, komandorze?
Głośno i wyraźnie. Ruszajmy.
Dobrze. Rozpoczynamy wypad. Spróbujemy dotrzeć do dział przeciwlotniczych, ale reszta należy do was. A, komandorze, znajdźcie jakiś sposób na tę obronę. Byłaby to dla nas wielka pomoc.